A zanim przeczytam wam przerwę na reklamę zatytułowaną Włóczę się po mieście, czyli utwór, tekst utw- piosenki, który powstał właśnie pod natchnieniem tych moich perypetii życiowych, gdzie, kiedy się rozstałem z mamą mojej córki Niny, no to miałem takie natchnienie i napisałem piosenkę na ten temat. W tym okresie, kiedy właśnie byłem zagubiony. Zamieniamy się w słuch i słuchamy właśnie tego tekstu piosenki Włóczesz się po mieście. Włóczę się po mieście tylko w jednym celu. Życie mi niemiłe, chcę dostać po gębie. Wulgaryzmy same na językach opryskliwe. Prowokują jadem, wymiotują żółcią. Co mi robisz w głowie, baby? Nie chcę rycia pały, mayday. Na ratunek mocny trunek truje dziś wątrobę. Mam dziś branie u kloszardów, zrywam banderole w bramie. Nie chcę płakać samotności, ryczę więc na stricie. Od wampirów stroniąc skrycie, włóczę się po mieście w czarnych okularach, bo jestem nieśmiały. Mówią, mówią, mówią. Dobro wypisane masz na twarzy. Brak komunikacji w celach integracji, włóczę się po mieście. Maskę abstynenta chcę utopić w warcie. Kupą, kupą, kupą. Pachnie na asfalcie. Akrasz kebab numer jeden w kulinarnym starcie. Zgadnij, co to za czas, co to za miejsce i które starcie. To właśnie taki wiersz napisałem, który przemienił się w tekst piosenki. I tutaj nawiązując jeszcze do tego tekstu, to które to starcie? Pytam się siebie. A tu chodzi o to właśnie, że to już nie pierwszy raz w życiu właśnie przydarzają mi się takie sytuacje i zadaję sobie pytanie, o co tu chodzi, dlaczego tak się dzieje w moim życiu? A dzieje się dlatego, że ja sobie już nie uświadomiłem tego, że właśnie wszystko się psuło w moim życiu właśnie dlatego, że właśnie używałem tych dopalaczy w postaci alkoholu i innych jakichś tam używek, które powodowały moje zmienne stany świadomości. Tak, na rachunek mocny trunek truje dziś wątrobę. Tak, no, no właśnie alkohol.
Okres włóczęgi w odmętach mej psychiki trwał około pół roku. Korzystałem w tym czasie z pozornej swobody. Odurzony oparami wczorajszego kaca, ponownie zapętlałem się w tych samych schematach, w tych samych błędach, przeplatanych krótkimi momentami radości, odnajdywanych na zewnątrz siebie, w innych osobach. Tak, bo najczęściej my, zauważcie, popełniamy te same błędy, te same schematy, nie zauważamy tego, nie zadajemy sobie pytań, dlaczego tak się dzieje, tylko brniemy ponownie w, w związki, bo myślimy, że to będzie naszym rozwiązaniem, szukamy pocieszenia u innych. I taka pętla się zapętla i, mówiąc przenośni, zaciska naszą krtań i się dusimy. Nina, tego w szkole ci nie powiedzą.